Rozważanie na dzisiaj jedenastego listopada. Powszechnie znane powiedzenia często nie docierają do naszych uszu. Nawet wtedy, gdy słuchamy uważnie, nie analizujemy ich głębszego sensu, ponieważ jesteśmy do nich przyzwyczajeni. Pewnego wieczoru jedna z nas powiedziała: od tego jestem po prostu chora. Powtórzyła to kilkukrotnie. Jednak chciała przez to powiedzieć, że sytuacja była trudna do zniesienia. Inna osoba odpowiedziała: jestem pod wrażeniem tego, co powiedziałaś. Pewne wydarzenia sprawiają, iż czuję się chora. Zauważyłam, że kiedy reaguję zbyt emocjonalnie na jakąś sytuację, również może mnie to doprowadzić do choroby z prawdziwymi fizycznymi objawami. Sporo czasu wymaga przemiana dobrych postanowień na dobre nawyki. Jednak warto podjąć taki wysiłek.